Że tu jest życie kaskadera. Patrzcie, jakby się z tego wybić, tego się wybić, odbija się wtedy od tego i leci tam na dach. Moim zdaniem do zrobienia. Naprawdę czaty uważam, że to jest do zrobienia, jak myślicie. Patrzcie, rozpęd nawet i stąd. Ładny, porządny. Pierdzielasz się w tamto. Dobra, może nie w to, nie stąd. No stąd. Pierdzielasz się w tamten murek i moim zdaniem lądujesz idealnie. <laughs> Wezwij sobie medyków od razu. Ej, naprawdę, nie przesadzajcie. Nie no kurwa, ćwiczę. Jestem słaby w motorkach, ale muszę poćwiczyć. To nie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby trochę poćwiczyć, no. Wzywajcie medyka i księdza. Ej, strasznie jesteście wredni. Moim zdaniem to jest zrobable w pełni. Tu. Dokładnie, dokładnie tu. I teraz nad kaskiem, nad zieloną. Kurwa, stój ten łeb. O, no tu, w to się wbić. Moim zdaniem jest zrobable. Psst. Jeżeli planujesz kupić jakąś grę, to link do G2A znajdziesz w opisie. I to ucieczkowo, napadowo, kozaczek. Kozaczek, bo policja nie będzie wiedziała, co robić, kurwa. Zobaczmy, jak tam wskoczyłem, jelo. To nie ty masz umiejkę słaby motor? Mam. To ja muszę ćwiczyć, no. Dobra, jedziemy. <laughs> Kurwa, no co poszło nie tak? Złamanie żeber z lewej strony, no i chuj, żebra połamał. Co tu się dzieje? No kurwa! Zerwanie więzadła, pęknięcie prawych kości palców stopy. No nie no! Otwarta rana, krwawi. A idź pan w chuj z takim skakaniem, kurwa. I teraz jeszcze nie mogę jechać motorem, bo połamałem nogi. Świetnie. No co poszło nie tak? Ja nie rozumiem, czemu on się w ogóle nie odbił. I teraz nigdzie nie pojadę, mam połamane nogi. <laughs> Ja pierdolę, ale głupie. Ale głupie i biegać też nie mogę. Nie. Tak, klawisze trwałe. Spierdalaj, Windows. Spierdalaj. Ej. Ej. To naprawdę było nieuczciwe moim zdaniem. To naprawdę było wciul nieuczciwe. Kurwa, że mi żebra od razu połamało i inne takie. Bez jaj. <laughs> Naprawdę, przecież to był łatwy skok. A on się tak pierdolnął po prostu. Było takie głupie, że głupie, nie? No. Kurwa. O co chodzi? Poważnie tego nie rozumiem. Plan był dobry. Aby sprzedawać zioło, trzeba jakąś komendę pisać? Jaką kurwa komendę? <laughs> O czym ty mówisz? Podchodzisz do ludzi, klikasz lewy alt, zaproponuj sprzedaż i bierzesz marihuanę.
You drunk or something? I ain't got time for bullshit.
Wezwij policję, pliska. <laughs> Potrzebuję pomocy.
I ain't got time for bullshit.
Dobra, ja panie, nie kupuj, wezwij policję.
I ain't got
Ona nie ma czasu na wzywanie policji. Wzięła i kupiła. Boże, co za ludzie. Aaaa! Ej, no to jest naprawdę bez sensu. Serio? Uważam, że to łatwy skok. No. No. O, jaki drifcik. Halo! O kurwa. No właśnie mam zioła, ale nie wyświetla mi się w proponowanych do sprzedaży. Nie masz charyzmy. Nie masz charyzmy. Nie umiesz sprzedawać zioła. Za słabo masz gadkę. Pozdro i poćwicz. Nie, no mega lipa, no. Halo, halo. Kurwa, chłopie, uspokój się. Mi chciał rozjechać, myślę, że to gracz. A tu po prostu walnięty NPC. Nikogo nie ma jak na złość. Halo, halo. O panie, podrzuci pan do szpitala, bo złamałem sobie nogę, nie mogę jechać.
A da pan radę wsiąść?
Jeszcze jak? Ech. O, hełm się znalazł.
No dobra, to jedziemy.
O, ale milusiu, ale i szczęście, że pana trafiłem, powiem, no... Spodziewałem się, że będę szedł na piechotę ten kawał drogi, a z tą nogą bolącą to masakra jakaś, no. Siadam na motor, a tu nie działa w ogóle, no nie jestem w stanie ruszyć stopą, nie?
No jak...
Jakaś masakra, prawdopodobnie jest to poważne złamanie, no. Prawdopodobnie.
No kurde, no.
Będą z tego wielkie problemy, coś tak czuję.
To jeszcze mogło... Jakbyś szedł z buta, to mogłoby się pogorszyć.
Tak, jakby tak sobie szedł, to by się na pewno zepsuło bardziej. A tak, no, trochę fart, nie powiem.
Ale widzę, odporny jesteś na ból.
No, powiem tak. Trochę boli, ale bywało gorzej w życiu, bywało gorzej.
Inflacja kopie najbardziej.
Ta, to prawda. Pewnie jak dostałem rachunek od medyka, to mnie dopiero kopnie.
<laughs>
Może tak być, może tak być.
Może być. No. Trzymaj, wariacie. Dasz radę dojść?
O, dzięki. Ta, pewnie, że dam radę. Nie jest tak źle, trochę utykam, ale generalnie jest dobrze.
Jest. Trzymaj się, wariacie.
<laughs> Jaką maminę biedny. Taki smutny jest. <laughs> No, tak. No i to wy wszystko wykrakaliście. Bo powiedzieliście, że nie umiem jeździć na motorze. I dlatego się wywróciłem. Halo, panie lekarzu! Kurwa, jeszcze medyka nie ma. No nie, no bez żartów, no. Spadaj z tym szotem, ładnie było, to nie moja wina absolutnie. Totalnie nie moja wina, że się nie udało. Ile tu ludzi jest? Wermedyk! Czy to nie jest ten chłop, co tam bił NPC-ów? <laughs> Chyba ten sam. Nie, no. Wermedyk! Trzech ich było, no. Aha.
O, dzień dobry. <laughs>
Czy on zrobił znowu to samo? Dobry, dobry.
Znowu by się powtórzyła sytuacja spod Seula.
Kurwa, serio?
<laughs> No, było blisko.
Wow.
No zdarza się. Świat niby taki duży, a jednak taki mały.
Ja pierdolę, on mnie znowu próbował sprzedać coś.
Chce pan kupić kanapkę albo wodę?
Przyjechał na medyka, mnie noga boli.
A krwawi?
Ajajaj.
Krwawi to mogę dać bandaż.
Nie, mam bandaż, mam. Spuchło coś, no, musi medyk zobaczyć.
A, no. A, no dobra, no nie wiem, jakieś 3 minuty temu pojechał na wezwanie. No to ten.
Cholera.
Dobrego dnia, zdrówka.
Dobrego dnia.
Dobrego dnia.
O, jedzie, jedzie. Wracaj, panie medyku, potrzebuję cię. Mam złamaną nogę. Ja tu mam dwa zerwanie więzadeł i pęknięcie. Kurwa, wiecie, ile to będzie kosztować do leczenia? <laughs> Przecież ja tu kurwa majątek jakiś wydam na 100%, mówię wam. I jeszcze złamanie żeber. Ja pitole. Ja pitole. <laughs> Kurwa. On mnie tak pewnie podliczy, że to się w pale nie mieści. Na pewno. Aaaa. Najdroższe są oparzenia i operacje na narządem wewnętrznym. Wiem, co mówię. Aha. To jest IRL godzin? Tak! Jak się nie zgłoszę do medyka, to przez 16 godzin nie będę mógł jeździć autem. Nie no, tam medyk pojechał do kogoś. Ja pitole. Trzeba to w gips wpierdzielić, jelo. I naprawdę jest bezlitosny ten system obrażeń, nie? Jeszcze nie spodziewałbym się, że się tak połamie przy takim drobnym upadku, nie? No, kurwa, to był wyjątkowy pech. Już nieraz upadałem, ale żeby sobie aż tyle rzeczy naraz złamać, to nie. Mm. O, idzie. Halo! Panie medyku! Halo, lekarza!
Tak, słucham, co się stało?
Kurwa! Panie medyku!
Co się stało?
<laughs> Panie medyku, wypadek miałem.
Jakiś to wypadek, co się stało?
I siedziałem na ławce, jakiś głąb we mnie wjechał motorem. O, wszystko mnie boli, potrzebuję leczenia.
Ja
Cudem przetrwałem to zderzenie, naprawdę.
Dobra, zapraszam pana szybko do sali operacyjnej.
<laughs> To Elliot jest, kurwa, Elliot! <laughs> Elliot z 2-0, ja pitole, mój ulubiony medyk! Elliot! Je, usłyszałem ten głos i kurwa, aż mi się Łodi Dulej przypomniał od razu. <laughs> O cholera. Oj, oj. <laughs> Elliot! Ej.
No, pan się tutaj usiądzie.
Dobra. Szybciej. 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 Ech. Zsiadłem. Cholera. Ile ja tego mam? Żebra. Ja pitole. Co tu jeszcze mam? Pęknięcie prawej kości. Co?
Dobra, ja skoczę tylko szybko do magazynku i za sekundę jestem.
Gdzie on już poszedł? Kurwa, jeszcze mam 4 do wypisania! Wracaj, Elliot!
Poszedł sobie! Jeszcze nie skończyłem pisać! Kurwa! Wracaj, Elliot! Elliot! Ja pitole! Tego jest więcej! Więcej jest!
Dobra.
Dobra. Ała.
Panie, a mi kostka boli jeszcze. Boli mnie tutaj, no. Prawa kostka.
Boli pan kostka, dobra.
Ja pitole.
Aj, druga kostka zabandażowana.
Od lipca.
No, poważnie, poważnie, to był strasznie duży wypadek.
Ja cię kręcę faktycznie, normalnie muszę aż po więcej sprzętu pójść.
On nie widzi, tak, bo jeszcze nie jest gotowy interfejs. Ale dosłownie dzisiaj z Masonem gadaliśmy. Zrobi taki interfejs fajny, że on jak kliknie na mnie zbadaj, to otworzy mu się dosłownie ten sam ekwipunek, ale po lewej stronie będzie miał moją postać i moje obrażenia, a po prawej stronie będzie miał swój ekwipunek i swoje przedmioty.
Dobra.
I będzie się tylko przeciągał i leczył mnie, przeciągał i leczył. Będzie mógł sobie zbadać wszystko i wyleczyć samemu.
Dobrze, ja tutaj muszę teraz kilka rzeczy zrobić.
I to będzie kozak. Ale na razie jest jak jest, niestety, nie? Jest jak jest. No. I nawet to nie będzie bardzo skomplikowane, z tego co gadałem z Majtkiem, to mówi, że w sumie easy, bo to jest ten sam interfejs, tylko w inny sposób będzie musiał zaciągać dane, nie? Jakby z dwóch graczy naraz i tyle, nie? Część znika, zanim się medyka złapie? No to jak ci zniknie, to wyzdrowiałeś, no stary. Jeżeli ci znikło, to znaczy, że się zagoiło. Ty nie musisz tego pamiętać, bo to ci się zagoiło. No. Tak jak mi już część siniaków się zagoiła. Ja nawet mu nie piszę o tych zadrapaniach i siniakach, miałem ich dużo więcej, ale skoro one zniknęły, to znaczy, że się wyleczyłeś. Ale HP nie wraca, ale jak jesteś u medyka, to on ma takie leki, które ci przywrócą HP przy każdej sytuacji. I zawsze możesz medykowi powiedzieć, że potłukłeś się, już po tobie nie widać, ale się źle czujesz i potrzebujesz leków.
Dobrze, tutaj na nóżce założymy gips. Będzie musiał pan popylać z tym gipsem, bo połamane paluszki są, to z 2-3 dni, z 2-3 dni gips na nóżce będzie musiał być.
Cholera. Co pan mówi?
Tak.
Nie, nie, to w ogóle się nie nadaje dla mnie. To jest w ogóle bez sensu, bo ja pracuję na złomowisku. Rozkręcam auta.
Medyka potrzebuję.
No, lipka.
O! Ktoś potrzebuje medyka. Kolejka jest! Zajęte!
Dobra, to mogę panu założyć założyć usztywnienie,
Kurwa, połamałem się chyba.
Aha.
szynę, splint i stal, i ortezę.
O, no i super, i fajnie. I to będzie taki combo wombo i będzie wszystko działać wtedy?
Dobra. No tak, powinno być. No nie będzie to tak dobre zabezpieczenie jak gips, no ale będzie.
O, no i fajnie, powiem tak. Mi to nawet pasuje. Znam się na komputerach.
<laughs> Kolejny motocyklista przyszedł, daj mi spokój. No. Pada opaski gipsowe do wody.
Dobra.
Co? Mam sobie zarzucić pewnie. Pyk. Okej.
Kurwa, ile krwi.
Już zarzuciłem na klatę też.
O, patrzcie jak ulał.
<laughs> To się wykrwawia. <laughs> Nie było zdrowo ten krawężnik? Ta, wiem, <laughs> wiem. Nie było zdrowo, no.
Dobra. I tutaj widzę, pan ma połamane żebra również. To trzeba będzie usztywnić to bandażem.
O, no i super.
Dobra, pan weźmie sromotny wdech i będzie ten, i to panu po prostu zabezpieczę bandażem na wdechu, żeby pan mógł oddychać. I ten, i powinno być git.
Aha. Dobra.
Wdech?
O, i cyk, klasa.
O, super.
Dobra. I tutaj jeszcze to więzadło.
No i co, ty, wszystko mam ogarnięte. 3 godziny i po problemie. <laughs> 3 godziny! Kurwa, przecież ja jutro cały wieczór będę chodził z tą nogą złamaną. Nie, pierdolę, nie przychodzę jutro. <laughs> Naprawdę. Będę awczył gdzieś w krzaku i grał w Rimworlda, <laughs> zobaczycie. 3 godziny. <laughs> Jo pitole. Czemu mam wrażenie, że tu nie jest 95%?
O, dobra.
Kurwa, pomocy.
No i klasa.
O cholera, ktoś się panu włamał tutaj.
Ja cię kręcę. Co się panu stało?
Chłop się wczołgał.
Nie, kurwa, umieram.
Już na stanie agonalnym, on już się nie może podnieść z ziemi. Na pół BW się wczołgał. Czy to hasło? Tak. Kurwa, w klapkach się tu wczołgał. O kurwa.
Dobra.
I ile płacę?
Dobra, właśnie muszę sobie to policzyć na szybko. I pan ten.
Ja pitole, to jest dzielny pacjent, tam wczołgał się. Pewnie dostał zastrzyk na szybko i elo. Tak, to ten, co się wykrwawiał, co krzyczał za drzwiami, że zaraz padnie. On pewnie miał krwawienie i mu wbiło już stan BW połowiczny, dlatego się wczołgał, bo już się bał. Rozcięty brzuch, złamany obojczyk. Kurwa.
Panie, pan też na motorze jeździł?
Nie, ja na rowerze. Kurwa, umrę tu zaraz.
I ta, nieźle.
O!
Na rowerze.
Halo, żyjesz pan?
Czy ja?
Jak on tam leży? Jebany się wykrwawił. Jeszcze pół rozmowy. Na rowerze i nagle jeb i leży. Jeszcze mu animacja ładna weszła taka. I ten Elliot.
Dobra, jak się pan nazywa, tylko jeszcze szybko.
Bobo Black.
Dobra, to będzie 325 dolarów. Najlepiej jakby pan w gotówce miał.
O cholera, mam przy sobie 109 dolarów. Można to rozbić na płatność ratalną?
Ja... Kurde, jakby pan pojechał na bankomat, ja tu będę siedział cały czas, to i pan wróciłby.
Ja bardzo chętnie, tylko nie mogę prowadzić auta chyba w tym stanie, coś tak czuję.
Ta, no jakby pan z kimś pojechał, kurczę, albo nawet ze mną pan może pojechać zaraz.
A, to ja złapię kogoś, nie ma problemu, pewnie, że ta, zaraz wrócę do pana. To tu zostawiam 109 i tam to wiozę jeszcze.
Tak, 226 bodajże, nie?
I panie medyku, bo ten pan to tam chyba przestał się odzywać i ruszać.
Ta. Ta, chyba ma problemy spore, no.
Ja pierdolę. Jak to komicznie wyglądało, nie? Bo on tam gada, gada i rowerem przyjechał, rzeczywiście, jego rower stoi. I ja najpierw pod drzwiami pół BW dostał, a później należące już pełne BW. <laughs> A Elliot stoi i liczy rachuneczek, nie? <laughs> Oj, zajebiście. Kozaczek, kozaczek. <laughs> O, tutaj jest bank. No to nie jest tak źle w sumie. Nie jest tak... Przejdę sobie szybciochem, no nie? <laughs> Śmieszne, no. Śmieszne. <laughs> Podobało mi się. Podobało mi się. <laughs> A z tym zaleczeniem złamań to mi się wydaje, że powinno być trochę krótsze po zaleczeniu, ale chyba nie jest. <laughs> Trzeba będzie się przyjrzeć, bo <laughs> coś czuję, że nie zabiera 95% czasu, tylko zabiera 90%, tak jak było w tej pierwszej wersji na beta testach. A później to zmienialiśmy na 95, bo właśnie wychodziły te czasówki 3 godziny po pomocy medyka i tak dalej. No ale zobaczymy. <laughs> Zajeb mu rower nie mogę. No. Ty mu serio chcesz zapłacić? A czemu miałbym mu nie zapłacić? Oczywiście, że mu zapłacę. Medyków należy szanować. Nie można tak robić, że nie zapłacisz. Idę normalnie do banku, wezmę sobie normalnie pieniążki, wrócę tutaj. I elo. I mu zapłacę. Jeszcze Eliocika oszukiwać? Nie.